Kolejne dożynki gminy Pruszcz Gdański już za nami. Tegoroczne zakończenie żniw odbyło się w Juszkowie. Jak tradycja nakazuje, dożynki rozpoczęto mszą dziękczynną, na której zostały poświęcone wieńce dożynkowe. A zaraz po niej wszyscy powędrowali korowodem na miejsce festynu.
Dla nas jest to wyjątkowe święto, ponieważ wbrew dużej urbanizacji naszej gminy 70% obszarów to ciągle obszary wiejskie, rolnicze, a więc ogromną grupę naszych mieszkańców stanowią rolnicy. Dlatego przywiązujemy ogromną wagę do tego, żeby w sposób specjalny zaznaczyć właśnie ten dzień, który jest im poświęcony. Tegoroczne żniwa były niezwykle trudne ze względu na aurę, ale myślę, że to też jest taki dobry moment, żeby przypomnieć o niezwykłym trudzie tej pracy, o niezwykłych wyzwaniach, jakie stoją dzisiaj przed rolnikami. Bardzo im z tego miejsca dziękuję za całe poświęcenie, pracę i mam nadzieję, że będą się cieszyli ogromnym szacunkiem wśród mieszkańców.
Tradycją w naszej gminie jest to, że dożynki odbywają się naprzemiennie na żuławskiej części oraz na wyżynnej. Impreza bardzo udana, dożynki świetnie przygotowane.
Tradycja dożynek, święta plonów pochodzi według źródeł oficjalnych i nieoficjalnych od XVI wieku, także my kultywujemy tę tradycję.
Nie mogło być inaczej. Tradycja podtrzymana, nastroje dopisywały, nie przeszkodziło nawet pochmurne niebo.
No niestety pogoda nam troszeczkę płata figla, miejmy nadzieję, że się rozpogodzi, będzie słoneczko świeciło.
Co, super. No na razie pogoda jest super, nie? No na razie, żeby nie padało, nie?
Byliśmy na teatrzyku, tak szybciutko, bo dosyć zimno i na konikach.
To znaczy my oglądaliśmy ten stary sprzęt rolniczy tutaj.
Prócz rozstrzygnięcia konkursów na najładniejszy wieniec czy najlepszą nalewkę, można było podziwiać występy zespołu Jagódek czy występy teatralne.
Tam, gdzie rzeczka modra płynie, szumią zboża na równinie. Tam za górką i za chmurką, za mostkiem tęczowym bawić się będziemy w teatr kukiełkowy. I wszyscy bawić się będziemy w teatr Cegiełkowy.
Pojawiły się na naszych dożynkach wiele warsztatów. Jest na przykład warsztat robienia strachów na wróble, a przed nami masę występów. Teatr pod Orzełkiem z niezwykłym spektaklem Kukła z wiejskiego podwórza, ale również biesiada polska i zabawa taneczna przy najlepszych coverach. Mam nadzieję, że będzie to niezapomniane święto plonów w gminie Pruszcz Gdański.
Dorośli świetnie bawili się przy zabawach biesiadnych, a radość dzieci rosła z kolejnymi konkursami. Szczególnym zainteresowaniem cieszyło się miejsce, gdzie każdy mógł poznać dawne rzemiosła domowe.
I tutaj prezentujemy po prostu fragment naszych działań związanych z dawną kuchnią. Jest to wyrób świec metodą lania na knot, produkcja mąki w żarnach rotacyjnych i produkcja kaszy w stępie jednostemporowej, a także kopułowy piecyk uniwersalny i w tym piecyku wytwarzamy marmoladę dawnym stylem, czyli gliniane garki i gliniane patelnie.
Skoro dożynki, nie mogło zabraknąć niezawodnych pań z kół gospodyń wiejskich.
Przygotowałyśmy leczo, czyli kabaczek z papryką, z kiełbasą, taką potrawę zdrową i mięso w kapuście kiszonej i gofry, chyba które są największym przebojem.
Kopyta rokity z barszczykiem czerwonym, wyśmienity.
Po dniu pełnym wrażeń nie pozostało nic innego, jak zakończyć święto plonów widowiskowym pokazem fajerwerków. Jednym ze sponsorów dożynek w Juszkowie była firma Saur Neptun Gdańsk. Polecamy również zobaczyć Gmina Wiejska Pruszcz Gdański, Festiwal Objazdowy Teatrów Lalkowych Młodego Widza oraz Gmina Suchy Dąb, Festiwal Wikliny w Steblewie. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.północna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.